<clears throat> No dobra, trzeba zaczynać. Mieciu,
Gotowy?
włącz napis. Dobrze, świetnie. Okej. Jak kamera? Ustaw kamerę. Masz ostrość?
Staram się jak mogę, ale coś ciężko.
No ustaw to w końcu.
No dobra, już.
Dobra. A ja jak mieszczę się w obiektywie? Nie zasłaniam napisu.
Trochę w lewo. Nie, nie, w prawo, w prawo. O, o tak, dobrze.
Okej, okej. Próba głosu, próba głosu. Raz, dwa, trzy. No to jedziemy z tym koksem.
O matko, Piczu, nic ci nie jest.
Nie, nie, trzymam się, <laughs> ledwo, ale się trzymam. Ty się lepiej zastanów, co my im powiemy. O co tam w ogóle chodziło?
No nie pamiętasz, mamy ogłosić konkurs.
Tyle to ja wiem, cwaniaku. W ogóle kto organizuje ten konkurs?
Level siedemdziesiąt siedem to największy i najbardziej rozpoznawalny polski sklep internetowy dystrybuujący odzież, akcesoria i gadżety związane z grami komputerowymi, no nie wiesz?
Oj, wiem, wiem, tak się tylko z tobą droczę, sprawdzałem twoją czujność.
No to lepiej przestań się ze mną droczyć i lepiej przypomnij sobie, kto był partnerem medialnym tego konkursu. Pamiętasz?
Oczywiście, że pamiętam. Partnerem medialnym przecież był C D Action, miesięcznik o grach komputerowych. Bardzo dobrze znasz ten miesięcznik, bo sam go ciągle czytasz, czyż nie?
No tutaj nie zaprzeczę, <laughs> ale ty również maczasz w nim palce.
Oj, cicho, jakoś to tak dwuznacznie zabrzmiało. Dobra, chyba czas zaczynać.
Kamera gotowa.
Ups, ale ja nie jestem gotowy. Ktoś tutaj chyba zapomniał wykopać tunel do telewizora. God damn it. Więc mamy czas na próbę generalną. No dobra, jak to było? Eee...
Znowu zapomniał, jaki gość.
Oj, cicho już, bądź pamiętam, tylko jestem skupiony na kopaniu. Więc tak, level siedemdziesiąt siedem, sklep dystrybuujący...
Dystrybuujący, Piczu.
No przecież mówię, sklep dystrybuujący, dystrybuujący odzież oraz akcesoria gamingowe w Polsce organizuje konkurs przy patronacie medialnym C D Action o tytule Pojedź na Gamescom z level siedemdziesiąt siedem.
Mów dalej.
Zasady konkursu są bardzo proste. Musicie nagrać filmik, nieważne czy to kamerą, czy aparatem, telefonem, pilotem do telewizora, klockiem dirtu. Ważne, żebyście nagrali filmik, w którym będziecie próbowali przekonać jury o tym, dlaczego to właśnie wy powinniście wyjechać na Gamescom dwa tysiące trzynaście. Nagrany film należy zgłosić do konkursu używając linku zamieszczonego poniżej pod filmem w opisie.
A następnie oczekiwać na rozwiązanie konkursu. Spośród wszystkich nadesłanych prac zostanie wylosowana jedna, która będzie nagrodzona wyjazdem opłaconym wyjazdem dla dwóch osób na Gamescom dwa tysiące trzynaście. Pamiętajcie, liczy się jak najbardziej zwariowany pomysł, zwariowana praca, jak najbardziej odjechany filmik.
No, lepiej nie mogłeś tego ująć. Powiedzieliśmy wszystko?
No nie wiem, trzeba to podsumować. Yy, Organizatorem jest Level siedemdziesiąt siedem. Yy, Patronem medialnym jest C D Action. Yy, Trzeba nagrać filmik, yy, w którym powiedzą, dlaczego to oni powinni jechać na Gamescom. Była powiedziana nagroda, czyli wyjazd na Gamescom dla dwóch osób. Ym, Gdzie trzeba wysyłać filmik, to też było powiedziane. No i oczekiwać na wyniki konkursu. No to chyba wszystko już powiedzieliśmy. Tak, Mieciu? Mieciu? Mietek! Hallo! Gdzie on znowu polazł? Gdzie ten telewizor? Kopiej, kopiej, go nie widzę. Hmm. O! Czyżby to już? Cholera!
Dobra, jestem, coś mnie ominęło?
Wykopałem się na powierzchnię. Dlaczego mi nie powiedziałeś, że już dawno ominąłem telewizor?
Mm, musiałem wyjść do łazienki, bo już nie mogłem wytrzymać.
Z tobą to zawsze taka robota. Szlag by to trafił. Dobra, posłuchaj. Zrobimy to jeszcze raz. Ale później, bo już mi się nie chce. Nakopałem się, ręce mi opadają. A ty, ty, żeby mi to było ostatni raz, że wychodzisz do kibla i nic nie mówisz.
W końcu stanąłeś na wysokości zadania dzisiaj.
Gotowy jesteś?
No mogę spadać, chyba trafię w dziurę.
Idioto! Nie miałeś spaść, tylko do mnie przylecieć.
I nie denerwuj mnie, bo już nie mam czasu, żeby z tobą to nagrywać, więc zrób to raz, a porządnie.
Co tu robi ta gąbka?
Jaka gąbka?
<laughs> Ta centralnie przed moją gębą.
Pewnie wisi.
Dobra, to się wytnie.